Kiedy pan trafił do Białołęki, jak długo pan tam przebywał, kiedy pan został do Strzebielinka przewieziony, kiedy zwolniony z internowania?
Tak, ja w Białołęce przebywałem dosyć krótko, ponieważ trafiłem do niej drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Przebywałem tylko do końca sierpnia, chyba dwudziestego dziewiątego albo trzydziestego sierpnia cała Białołęka, obóz internowany w Białołęce został przewieziony w dwa miejsca. Do za-, część kolegów pojechała do Załęża, część, ja do nich należałem, do Strzebielinka, ponieważ zwolniono cele dla przyszłych internowanych, których zresztą internowano w dniu trzydziestego pierwszego sierpnia w ramach demonstracji przeciwko wprowadzeniu stanu wojennego, demonstracji w rocznicę podpisania porozumień sierpniowych. Także w Białołęce byłem trochę ponad trzy tygodnie, ale mimo wszystko to jest taki bardzo, powiedziałbym, dynamiczny czy obfitujący w wiele wyrażeń, wydarzeń i wiele emocji okres, także wspominam go zawsze z dużym i sentymentem, i pewnego rodzaju jako taki przykład pewnej nauki takiej generalnie rzecz biorąc.
A ze Strzebielinka kiedy pan został zwolniony?
A ze Strzebielinka zostałem zwolniony dwunastego grudnia osiemdziesiątego drugiego roku, czyli jeszcze tuż przed zlikwidowaniem stanu wojennego, bo wszystkich zwolniono, prawda, ostatnich więźniów internowanych, ostatnich zwalniano dwudziestego czwartego w dzień Wigilii dosłownie rano.
Dobrze. Tak, grudnia osiemdziesiąt dwa. Dobrze, to były takie część faktograficzna. A teraz krótko, co pan robił przed internowaniem?
Przed internowaniem przede wszystkim w czasach Solidarności byłem jednym z założycieli Solidarności Pracowników Weterynarii, bo jestem z wykształcenia lekarzem weterynarii i pełniłem funkcję przewodniczącego Krajowej Komisji Koordynacyjnej N S Z Z Solidarność Pracowników Weterynarii. W związku z powyższym w okresie Solidarności zajmowałem się przede wszystkim taką pracą stricte związkową, nazwijmy to zawodową, nie angażując się nadmiernie w jakiejś taki, w, w, w takim kontekście politycznym, aczkolwiek zawsze mnie to szalenie interesowało.
A już po wprowadzeniu stanu wojennego?
Natomiast po wprowadzeniu stanu wojennego ja jestem takim chyba dosyć dużym indywidualistą, w związku z powyższym nie wiązałem się ściśle z jakimiś takimi bardzo wyraźnymi strukturami, ale oczywiście tak jak każdy, prawie każdy z nas w tamtych czasach uczestniczyłem w jakimś kolportowaniu książek, kolportowaniu prasy, jak również, ponieważ miałem kontakty poprzez swego przyjaciela z niezależną oficyną wydawniczą, to udostępniałem swoje mieszkanie i mieszkanie mojej mamy na drukowanie ulotek i drukowanie jakichś gazetek. To oczywiście było tak, tak, taki druk odbywał się przez kilka czy tam kilkanaście dni, po czym tę drukarnię taką powiela, Powielarnię przenoszono gdzie indziej. Tak, no oczywiście normalną rzeczą była jakaś pomoc, prawda, internowanych, pomoc ich rodzinom i tak dalej, i tak dalej.
W dużym... Kiedy został pan internowany, w jakich okolicznościach?
Internowany zostałem w dosyć dziwnych okolicznościach, bo właściwie z tego wszystkiego, o czym tutaj opowiadam, w pewnym momencie zaproponowano mi, żebym bardziej formalnie związał się z Nową dwa, Niezależną Oficyną Wydawniczą dwa, bo to była kontynuacja tej nowej jeszcze z czasów przedsolidarnościowych.
Ale też Mirka Chojeckiego? W skrócie.
Tak, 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 tylko to była kontynuacja, gdyby te, te w pewien sposób to dla, nie wiem dlaczego to nosiło to nazwę Nowa dwa, widocznie dla odróżnienia pe-, pewnego rodzaju takiej formalnego. I związałem się bliżej z Nową dwa, miałem umówione nawet jakieś spotkanie, gdzie te kontakty miały być bardziej bliskie, ale właściwie do tego spotkania nie doszło, bo tak dosłownie po wyznaczeniu tych wszystkich terminów widocznie gdzieś to było pod jakąś obserwacją, raptem pewnego dnia koło godziny dziewiątej rano w moje, do mojej lecznicy, w której pracowałem na Żoliborzu, na ulicy Gdańskiej, wpadło czterech, weszło czterech dżentelmenów, pokazało legitymację. Taki powiedział, że jestem zatrzymany. Sprawa wyglądała o tyle śmiesznie, powiedziałbym, że wyglądało na to, że oni to jakaś była taka akcja, do której oni byli zupełnie nieprzygotowani, ponieważ zawieziono mnie, pokazano mi nakaz przeszukania mieszkania i zawieziono mnie do mieszkania, w którym aczkolwiek byłem zameldowany, to już od pięciu lat nie mieszkałem. I wtedy, dobi-, kiedy się tam dobijali do drzwi tego mieszkania, nikogo tam oczywiście nie było z, z drugiej strony, to spytali, czy mam klucz. Ja powiedziałem, że ja tu od pięciu lat nie mieszkam. W związku z powyższym zapytano mnie, czy gdzie ja mieszkam. I ja podałem adres, bo mieszkałem wtedy ze swoją przyszłą żoną na Ursynowie. I spytano mnie wtedy bardzo grzecznie, czy ja wyrażam zgodę na to, żeby oni tam ze mną pojechali, czy otworzę mieszkanie, bo nie mieli nakazu rewizji na to mieszkanie, czy też muszą się udać do prokuratury po nowy nakaz rewizji. Ja zupełnie beztrosko powiedziałem, że oczywiście wyrażam na to zgodę. Pojechaliśmy do mego mieszkania, tam przeprowadzono jakąś taką dosyć pobieżną rewizję, zresztą nie było tam żadnych materiałów kompromitujących, za wyjątkiem jakichś pojedynczych egzemplarzy gazetek czy coś. To myślę, że wtedy, w tamtym czasie każdy, w każdym domu można było jeden czy drugi taki egzemplarz znaleźć, czy prawie w każdym.
Nie było nic. Trzy, dwa, jeden.
Natomiast właściwie takim troszeczkę żartobliwie mówiąc, ja zażądałem oczywiście, żeby mój sąsiad z dołu był świadkiem tego przeszukania, on do dziś dnia to wspomina, bardzo, jako bardzo miłe wydarzenie ze, ze swego życia, a właściwie takim troszeczkę gwoździem, można żartobliwie powiedzieć, do trumny było to, że z, w trakcie przeszukiwania mnie znaleziono połówkę banknotu stuzłotowego. O tyle to było ciekawe, że to był banknot przerwany, który poprzedniego dnia otrzymałem od jednego z moich przyjaciół, tych, który kontaktował mnie z Nową i wyłączników, i ten miałem następnego dnia spotkać się z kimś, gdzie ta druga połówka pasująca do tej pierwszej połówki miała być jak gdyby dowodem na to, że spotkały się odpowiednie osoby.
No więc to ich zastanowiło. Ja oczywiście twierdziłem, że gdzieś przerwał mi się banknot i gdzieś tam go zgubiłem, prawda, tą drugą połowę, ale myślę, że to nie było zbyt wiarygodne, ale nigdy, z tego co wiem, nigdy Służba Bezpieczeństwa do tej drugiej połowy nie dotarła, bo gdyby dotarła, tak, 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 z kim miałem się spotkać?
A to był ktoś z Nowej, z kim pan miał się spotkać w celach kolportażu, czy współpracy?
W cel, tak, w celu dalszej współpracy, nazwijmy to, omówienia dalszej współpracy. Bo
Do jakiej celi pan trafił w Białołęce i czy pan pamięta nazwiska kolegów?
ja nie pamiętam numeru celi oczywiście, ale do Białołęki trafiłem, pamiętam oczywiście swoich komiltonów z tej pierwszej celi, między innymi był to Jarek Kosiński, młody człowiek współpracujący bardzo blisko wtedy z biurem interwencyjnym Zbyszka Romaszewskiego i był tam między innymi Zbyszek Sarata, też taki opozycjonista znany, i taki malarz pokojowy Janek Kozłowski, też bardzo ciekawa postać.
Ale pierwszą osobą, którą pan zobaczył.
Tak by. Ale pierwszą osobą, którą właśnie zobaczyłem w Białołęce, była osoba zupełnie, zupełnie kto inny. Otóż po takich czterdziestoośmiogodzinnych przesłuchiwaniach, spędzeniu nocy na, w Pałacu Mostowskim na dołku i tak dalej, właściwie w momencie, kiedy wieczorem następnego dnia po zatrzymaniu powiedziano mi, że jest pan internowany i pokazano mi ten akt internowania, to właściwie powiedziałbym, ciężar spadł mi z serca, bo zawsze liczyłem się z tym, że mogę pójść siedzieć na Rakowiecką do więzienia i to jakoś to internowanie potraktowałem jako taką wydarzenie, powiedziałbym, no nie powiedziałbym, że radosne, ale w każdym razie jakoś lżejsze. Ale w pewnym napięciu jechałem, wieźli mnie do tej Białołęki, już było późno, ciemno, pamiętam, ta brama jedna się otwiera ze zgrzytem, druga i krata, i raptem za tą kratą widzę uśmiechniętego, całego zarośniętego z olbrzymią czarną brodą Jacka Szymanderskiego, mego kolegę z liceum, o rok ode mnie młodszego. No więc tak się ucieszyłem z liceum imienia Świętego Augustyna, katolickiego liceum Stowarzyszenia Pax, myśmy kończyli liceum Świętego Augustyna.
Z jakiego liceum?
No więc właściwie jak zobaczyłem Jacka, to poczułem się jak u siebie w domu, o tak bym powiedział.
Jakie pan odniósł wrażenie z Białołęki? Jak się zachowała służba więzienna? Czy miał pan kontakty z S B?
Z Białołęki ja już zostałem internowany w momencie, kiedy rzeczywiście te wszystkie rygory stanu wojennego, w każdym razie w obozach internowanych, były znacznie rozluźnione. W związku z powyższym jakiejś takiej nadzwyczajnej opresji nie zaznawałem, bo to już był okres, kiedy były właściwie wszystkie cele otwarte, czyli cały dzień można się było kontaktować ze sobą. Były długie spacery, w czasie których uprawialiśmy biegi, między innymi wtedy zacząłem biegać i potem przez wiele, wiele lat uprawia, uprawiałem jogging, także na dobre mi to wyszło. Natomiast właściwie z takich kontaktów mniej nieprzyjemnych to takie kilkakrotne zaproszenie na rozmowę z jakimś tam ubekiem, ale wtedy już właściwie chyba nikt nie chodził, ja nie pamiętam, mówiło się Wołano Starzyński na rozmowę, tam ktoś tam, nie idę, mówiłem i nie było żadnej wątpliwości, że nie idę. Natomiast właściwie powiedziałbym, że nawet takie pewne sympatyczne objawy pojawiły się, bo ja sobie zażyczyłem dosłownie następnego dnia po internowaniu, jak już osiadłem w tej celi, postanowiłem, że nie dam się, nie poddam się takiemu rygorowi, że będę jadł na przykład z cynowej miski, bo byli koledzy, którzy świadomie, demonstracyjnie w pewien sposób korzystali tylko z tego jedzenia więziennego i w, ta, w, ta, w tej takiej, u, w tej takiej formule więziennej. Ja natomiast sobie zażyczyłem, żeby rodzina mi przywiozła srebrne sztućce. Do dziś dnia moi koledzy wspominają, że w Białołęce jadłem srebrnymi sztućcami dla podkreślenia pewnej niezależności. No i zajmowałem się przede wszystkim również gotowaniem i przygotowywaniem, takim wydawaniem małych przyjątek, na które w naszej celi zjawiali się koledzy z, inny, z innych cel. Natomiast tak, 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 bo tak już wtedy, wtedy było dużo paczek i właściwie, już nie pamiętam, ale wyżywienie było, znaczy powiedziałbym, że znacznie, żartobliwie mówiąc, chyba znacznie lepsze niż na, na swobodzie, bo rzeczywiście tam nas z tymi paczkami troszeczkę roz, rozpieszczano.
Produkty z paczek chyba, tak? Co pan serwował?
Natomiast doznałem takiego bardzo nieprzyjemnego, nieprzyjemnej sytuacji, ponieważ nie zgadzano się ciągle na widzenie moje z moją przyszłą żoną, ale ówczesną partnerką. Zmuszano mnie do tego, żebym używał słowa, pisząc o podania o ułatwienie widzenia, używał słowa konkubinat. W tamtym czasie trzeba sobie zdawać sprawę, że to w tamtym czasie to słowo nie, nie było tak naturalne i w pewien sposób próbowano w ten sposób nie tylko mnie, jak gdyby poniżyć.
Pejoratywne w ten
Zresztą do tego spotkania nie doszło z moją żoną. Spotkałem się dopiero, dano jej pozwolenie na odwiedzenie mnie w Strzebielinku w Białołęce. Nie miało to miejsca.
Czy pan może coś powiedzieć o, mm, <clears throat> na temat ym, akcji protestacyjnych? Czy pan zdążył przez ten <laughs> miesiąc jakieś podjąć głodówki, śpiewy,
Nie, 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 nie zdążyłem podjąć głodówki, aczkolwiek gdybym siedział o, dwa, o dwadzieścia cztery godziny dłużej, to bym zdążył podjąć głodówkę, ponieważ w pewnym momencie zapowiedziałem, po, ze względu właśnie na e, uniemożliwienie mi widzenia się z moją partnerką, z moją żoną, zapowiedziałem głodówkę, oficjalnie złożyłem pismo do komendanta, że podejmuję głodówkę.
złote kolacji?
Jako bardzo miłe wspomnienie mam to, że moi kompanionowie z celi, czyli właśnie między innymi Zbyszek Sarata i Jarek Kosiński, powiedzieli, że solidarnie będą ze, wraz ze mną głodowali. No ale następnego dnia ta głodówka miała się zacząć rano, chyba o godzinie ósmej, a o szóstej zaczęli nas już wywozić z tej Białołęki, także nie głodowałem w związku z powyższym.
Mhm.
Ja tutaj odczytam inne punkty, mo-, może chciałby się pan na któreś wypowiedzieć, jeśli nie, mm, zdarzenia zabawne, humorystyczne, samorząd, samokształcenie, alkohol, papierosy, wydarzenie najbardziej dramatyczne, widzenia, korespondencja, rola kościoła, życie religijne, grypsy, wizytacje. No bo nie wiem, co, co pana tam, że tak powiem, dotyczyło, objęło. Kondycja fizyczna, sport, no to pan mówił o joggingu. No to tyle.
No, mi, dla mnie takim bardzo dużym przeżyciem, bardzo sympatycznym zresztą przeżyciem w Białołęce były właściwie, trudno powiedzieć, może nazwać to wykłady samokształceniowe, czy wykłady, czy takie prelekcje na różne tematy. Pamiętam, że bardzo takim aktywnym na tym polu był między innymi świętej pamięci już taki bardzo oryginalny dziennikarz z dawnych czasów Józio Kuśmierek, który snuł wspomnienia swojej takiej pracy dziennikarsko-reporterskiej. Ja miał bardzo ciekawe doświadczenia, począwszy od lat czterdzie-, końca lat czterdziestych. Pamiętam, że takim bardzo aktywnym, też opowiadającym o różnych historiach już był Kazio Wójcicki, obecny pracownik Uniwersytetu Warszawskiego, i szereg tego typu jak gdyby takich wykładów, dyskusji. Jednocześnie nauczyłem się tam w ramach tych wykładów wiele jakiejś takiej nawet wiedzy, nazwijmy to, przyswoiłem sobie, a jednocześnie panowała taka atmosfera, że oczywiście dyskutowaliśmy o tym, jak tutaj zbawić Polskę, nazwijmy to, ale z takim założeniem, że jeśli się siedzi w więzieniu, to zza murów w pewnej sytuacji ekstremalnej nie ma się prawa i nie powinno się pouczać tych na swobodzie, którzy czekali, nawet czasem uważali, że tam siedzi to sumienie narodu, nazwijmy to, prawda, czy jacyś ludzie mądrzejsi, ale że z, z obszaru zamkniętego nie można oceniać tego, co się dzieje, dzieje na, na zewnątrz. Tak gdyby takie jedno doświadczenie. No drugim takim bardzo sympatycznym doświadczeniem to było szereg właśnie takich wieczorów czy momentów, kiedy żeśmy śpiewali różnego rodzaju pieśni patriotyczne, również takie pieśni tworzone, jakieś do, dopisywane zwrotki tworzone na poczekaniu w trakcie internowania. No i oczywiście, to pamiętam dosyć dokładnie, przeżycia związane z wizytą duszpasterzy, tym bardziej, że księża, pamiętam, potem to był przez wiele lat nawet mój y, proboszcz mojej parafii, w której już mieszkali moi rodzice, ksiądz Sikorski, który był tym, który przenosił, nazwijmy to, grypsy czy te listy do internowania. I pamiętam, mam zresztą, bo gdzieś mi to ocalało i mam taki jeden z swoich pierwszych listów, który napisałem do mojej mamy. Napisałem między innymi, powołałem się na taki jest piękny wiersz Juliusza Słowackiego do matki, że z tego powodu jak gdyby jestem internowany. I pamiętam, mam to w pamiątkach rodzinnych odpowiedź mamy, która napisała: synku, widocznie tak się los Polski potoczył, że każde pokolenie i tak dalej, i tak dalej. No to trochę jest taki sentymentalny moment.
Tak, i czy warto było?
Tak, no zdecydowanie, znaczy ja powiedziałbym tak. Ja miałem pełne, pełną świadomość, potem wielokrotnie o tym mówiłem, nawet pisałem gdzieś, że moje pokolenie właściwie mogło się odwołać, bo było wychowane w takim duchu romantycznym, mogło się odwołać do tych słów z pana Tadeusza, urodzonych w niewoli, okutych w powiciu, ja tylko jedną taką wiosnę miałem w życiu. W związku z powyższym całe, całe to przeżycie Solidarności to na pewno było coś wspaniałego dla mnie osobiście. Natomiast internowanie po latach, znaczy nawet dosyć szybko, wspominam jako wydarzenie wspaniałe w swoim życiu. Ja powiedziałbym, że to była taka olbrzymia, wspaniała szkoła życia. Poza tym nawiązałem bardzo wiele przyjaźni, które są do dnia dzisiejszego przyjaźniami, przyjaźniami bardzo takimi trwałymi. Poza tym no to wprowadziło mnie bardzo istotnie w takie już życie opozycyjne, bo właściwie takie bardzo poważne, jeśli można powiedzieć poważne, bo tu nie ma co tam się specjalnie do tego może to jakoś przechwalać, nazwijmy to, czy wracać, ale w takie poważne życie opozycyjne to wszedłem dzięki internowaniu, czyli to internowanie od, odniosło całkiem odwrotny skutek, jeśli tak można powiedzieć, bo było taką szkołą i dopiero potem zaczęło się gdzieś tam przechowywanie, ukrywanie więźniów politycznych,
Czyli,
poważne prace wydawnicze i tak dalej, i tak dalej.
czyli wymiaru resocjalizacyjnego nie miało.
Zdecydowanie nie miało żadnego wymiaru resocjalizacyjnego i zdecydowanie po, po latach wspominam to, zawsze zresztą wspominałem to z dużym se- sentymentem i nie, nie uważam, żeby to był w jakikolwiek e, sposób czas stracony, wręcz przeciwnie, czas chyba dobrze wykorzystany.
A wprost przeciwnie.